No to witajcie, drodzy widzowie. Niestety mam dobrą informację dla siebie, gorszą dla wojowników. Kupiłem 100% akcji tego kanału, także panowie, dzisiaj jest wasz ostatni odcinek.
<laughs>
Co tam dzisiaj? Na ten koniec?
Dzisiaj na tym odcinku mamy sosik.
Powinien być czysty ekstrakt, wtedy byłby pewny koniec.
Tak. Sosik od Pixi Peppers, który tutaj otrzymaliśmy od nich.
Tak, kolejny z serii.
Kolejny z serii. Ostry sos barbecue Smokin' Bob. Bob. 100% rzemieślniczy. To sos barbecue inspirowany pobytem w Tennessee. Z dodatkiem chili staje się idealnym do grillowania duetem Smoke It Man. Zobaczymy. Przeczytam skład teraz.
Przeczytam.
Skład tego sosiku to przecier z pomidorów, melasa, sor Worcestershire,
Worcester.
Worcestershire, jakkolwiek się to czyta, to
Tak naprawdę nikt nie wie na świecie, jak się to czyta, także nie przejmuj się.
cukier brązowy, to akurat wiedzą wszyscy, jak się to czyta. <laughs> Cukier brązowy, musztarda Dijon. Oj, oj.
Będzie ostro.
Nie, ja pamiętam retrospekcję z jednego sosiku z musztardą Dijon, który mi mocno nie podszedł. Smakowo. Papryka wędzona, czosnek, papryki i w nawiasie fatali i chipotle. Regulator kwasowości, kwas cytrynowy, ocet jabłkowy, Tennessee Bourbon, piłeś nie jedź.
O.
<laughs> Przyprawy. Może zawierać orzechy, seler, ziarna zbóż, gorczycy oraz sezamu.
No, bla, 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 bla.
Produkty oznaczone gwiazdką pochodzą z mojej własnej uprawy, czyli to jest tutaj te wszystkie tu produkty jak papryczki i tego, to jest wszystko z własnej uprawy.
Tak.
Moc tego sosu jest wyceniana przez producenta na 2 na 6, więc powinien już być pikantny, może delikatnie ostry.
Powinien być pikantniejszy od Kojota, którego robiliśmy jakiś czas temu.
Tak. I teraz
Potrzebujesz?
myślę, że się... Nie, myślę, że sobie poradzę.
No to sobie radź.
Bo co prawda nie było tutaj ten, ale można było fajnie zacząć.
Zobaczymy. Jak tam nakręteczka w całości?
Tak, nakrętka
No, bo też dostaliśmy informację od Pixi Peppers, że problem z nakrętką, tak, był nie tylko u nas, ale w całej partii sosów.
w całości. Ostatnio zgłoszony, że tak powiem, na odcinku. Tak.
Podobno to był problem ze słabej jakości nakrętkami.
Wymieszamy, żeby nie było wątpliwości.
Teraz już dostawcy nakrętek zmienili i podobno problem nie występuje, także możecie kupować śmiało.
O, typowo taki barbecue. Barbecue, pomidory, gdzieś tam delikatna papryczka, naprawdę bardzo takie klimaty grillowe, takie klimaty barbecue. Bardzo przyjemny, tam w wyważony sposób słonawy w zapachu. Z nutką pomidorową.
Czyli to tak jak kojot, no, kojot też miał te nuty pomidorowe.
No. Aczkolwiek to inaczej smakuje niż, znaczy inaczej ten zapachowo niż to kojot był.
Smakuje nosem.
Przyjemny, nie jakiś odrzucający zapach.
Kwasowość delikatna. Mhm.
Delikatna, nie jakaś odrzucająca, nie?
Mhm.
Nie jest to ocet spirytusowy, który...
Jestem ciekawy opinii Fiodora, bo tutaj tak rozmawialiśmy jeszcze przed nagraniami i Fiodor się pochwalił, że spróbował iskry.
Mhm. No.
Tak mu nie siadła.
Nie siadła ci iskry?
Także jestem ciekaw, co powie o tym sosie, bo może to być klimatem podobnym do iskry.
Nie, nie iskry. Babuszki.
Aha, babuszki, sorry.
Babuszki.
Babuszki.
Babuszki. A nie, to do babuszki to nie będzie podobne. A, tu przekłamałem, sorry.
Ale że babuszki?
To może być podobne do iskry.
Może trafiłeś na partię, gdzieś zmienili ci babuszkę, nie?
Może tak. No, ale papryki tutaj za dużo to nie czuję, szczerze mówiąc.
Nie ma jakichś takich super hotowych klimatów.
Tak keczupowo bardziej tak trochę, nie?
Bardziej pod pomidorki, nie? Takie kwaskowato wędzone.
Mhm.
Tak. Kwaskowate pomidory plus takie lekkie wędzenie delikatne. W sumie tyle. Papryki nie wyczuwam. Dobra.
Lejwaść.
Ej, bo to nie ma co.
Jedziemy z tym. Lej, lej, jak powiedział starosta na weselu.
Ha. No chodź tu.
2000 years later, jak na naszych odcinkach, nie? <laughs>
A, wylej sobie łyżkę, potem
A?
No, widzisz?
Przewidujący jesteś.
Jak cię zaskoczył? Sosik cię zaskoczył.
już nie pierwszy raz.
Ten sosik pierwszy raz cię zaskoczył.
Ten tak, czekaj, bo ja tu ekwilibrystykę uprawiam. Polałem mało, ale to nic. Potem poprawię na czysto.
A konsystencja taka przyjemna, zwarta.
Przecierek.
No.
Jak to zmieścić?
Nie? No dobra, to co potem
No dobrze, że się tak... Dobrze, że gęsty, można górkę zbudować.
dolejesz do tej łychy potem na czysto.
Dobrze, że właśnie jest konsystencja taka zwarta tego boba.
Można zrobić boba.
Ty nie rób tu żadnego boba. Ani orła, ani nic. Czekaj, może zrobimy jakieś zdjęcie, zobaczymy ten.
Widziałem boba cień.
Wrócimy do Was za chwilkę. I jesteśmy z powrotem.
I bierzemy
Sfotografowaliśmy boba i wcinamy.
się za kuraka.
Konsumujemy. Słodki.
Słodki. Ziołowy.
Zioła plus taki posmak czosnkowości delikatne.
Czego?
Czosnku.
Nie wyczułam.
Ale dymu tu nie czuję w ogóle.
Czego?
Dymu. Wędzenia.
Mocno ukryty. Co do mocy, delikatne przetarcie się jakieś pojawia.
Śladowo.
Śladowo. Mhm. Gdzieś bokiem
Smaczny, ale ogólnie smaczny. Naprawdę smaczny.
Tak.
Mhm.
Słodki, ziołowy. No, bokami języka trochę czuję przetarcie takie.
Ja tak go dłużej trzymam.
Z nadzieją.
Z nadzieją, że gdzieś coś się podniesie, ale nie.
Nie, tu dużego przeskoku między kojotem nie będzie, bo to być nie może. To Pixi ma też dużo mocniejsze też produkcję, więc
A propos kojota, to ustaliliście, kto ma większego kojota w końcu, czy nie?
nie było mierzone, nie.
Nie, nie było?
Ciągnęliśmy los.
Aczkolwiek jest wrzucony odcinek z Q&A, także jeśli nie widzieliście, to dobijcie 1000 subskrypcji wtedy dla wszystkich. Lub tak jak Fiodor, zostańcie naszymi wspierającymi i wtedy w tym odcinku z Q&A może dowiecie się, kto ma większego kojota.
Tak. Kto ma większego kojota?
Ja już wiem. <laughs>
<laughs> No dobra, to
Zjedzone.
Polewamy?
tak.
No bo to
Ostrością
jest pikantny.
Przyjemny po prostu.
przyjemne, to jest pikantne, delikatne.
No.
Pikantny sos, no.
Fajnie zostaje na dłużej, ale delikatnie, nie?
Tak.
Mhm.
Czuć, że czymś był podkręcony, no. Natomiast zupełnie taka codzienna ta pikantność.
Och, z czubeczkiem taką sobie.
No.
A też to taką walnę, bo na kurczaku miałem mniej.
Ale ma to smak, naprawdę.
Ma. I kojot też był smaczny, taki właśnie słodko-pomidorowy.
O, spoczko. Jeszcze zawęszam. W zapachu ten dymek czuć.
Ale właśnie on jak dotąd naprawdę akcent...
No. Jak w innym czasie, to w innym.
Dobra.
Nowy właściciel, nowe zasady.
Dokładnie.
To żart oczywiście. Bo nie powiedzieliśmy, że to żart.
<laughs> Może ktoś wierzy. Słodko, pomidorowo, ale po chwili też paprykowo.
Na czysto już mocniej się odczuwa, delikatnie.
Jest paprykowo. Wjechał na gardełko.
Delikatnie właśnie po przełknięciu.
O, aż tak?
O, źle sobie przełknąłem razem z kawałkiem kurczaka. Na gardełko delikatnie wjechało, no.
U mnie język tylko. Lekko.
No język tak jak myślę z kurczaka, ale poczułem na gardełku, czego z kurczaka nie było.
No nie, no na kurczaku tak naprawdę poza jakimś tam pomidorowością, kwaskowatością delikatną słodyczą, to czułem.
Ale czy barbecue?
Natomiast teraz na czysto no poczułem obecność tych papryk. Gdzieś tam zaakcentowanie.
Pytanie, czy to barbecue?
Jak tak przełykam już teraz na czysto,
Pytanie, czy to taka lekka goryczka, którą czułem, to jest ziołowość, czy to jest ten dymek?
właśnie do tego miałem zmierzać, że jak tak przełykam, przełykam, czuję delikatną gorycz, ale nie wiem, na ile ta gorycz jest związana właśnie z tym dymem, a na ile jest związana z obecnością papryki, która tu jest dodana.
Mi to jakieś ziółka ewidentnie wchodzą.
Ziołowo, nie?
Ale to dopiero na czysto, nie?
Mhm.
Jakieś oregano może? Coś takiego?
Jakieś ziółko jest dodane.
Jakieś ziółko jest dodane. Z własnej prywatnej hodowli, tak?
I bez nośnika zdecydowanie bardziej obecny.
I rzemieślnicze.
Tak.
Tak, bardziej obecny ten Smokin' Bob.
Natomiast wciąż jest to sos pikantny, no.
Mhm. Nie jest to jakiś zabijaka, mimo że ja tutaj, wiesz, kaszlnąłem i tego, natomiast było to spowodowane przełykaniem kawałka kurczaka jeszcze z tym.
Nie, absolutnie.
Fajna pozycja. Do polecenia.
Fajna pozycja, no. Do polecenia jak najbardziej.
Tak. Najbardziej no, dla początkujących też.
Za taką cenę.
Tak. Cena tutaj wszystkie sosy z Pixi Peppers mamy bezpośrednio od Pixi.
Jeszcze też chciałem sprawdzić objętościowo 200 ml buteleczka.
W cenie je dostaliśmy dosyć atrakcyjnej, bo dla nas.
Bardzo, bardzo korzystnej, więc dziękujemy.
Dziękujemy.
Rolniczy handel detaliczny. Nie chciałem sprawdzić tutaj wartości odżywcze, ale nie ma chyba spisane.
Nie ma tabelki?
Nie ma.
Oj, dłużyzna się zrobiła.
Nie ma, nie ma, no.
Szukasz tabelki. Nie ma chyba.
Szukam tabelki, nie ma tabelki, no.
Nie ma. Nie ma tabelki, ale za to jest dobry sos i na pewno będzie jedzony z czym?
Będzie zjedzony, no z wszystkim praktycznie. Ja bym to no, może poza deserami, tak?
Ze wszystkim. Od kanapek do wszystkiego.
Natomiast do wszelkiego rodzaju wytrawnych dań, kanapek, posiłków, do kiełbaski.
Do kiełbaski.
Do serniczka.
Do serniczka nie. Ten nie, ten nie.
Do serniczka nie. Odbiło mi się teraz, ale nie odbiło mi się ani dymem, ani jakąś taką wędzarnią czy coś, po prostu. Bardziej z suchości chyba kurczaka.
Obecnie jest, ale już osłabł, także myślę, że możemy
Czuję na języku, czuję gdzieś z tyłu na gardle delikatnie, jakbym jadł już coś ostrego, nie?
dopchać.
Takie mam odczucie.
No i na samej końcówce języka i tyle.
Takiego przetarcia, nie? Natomiast nie jest to ani wyzwaniowe, ani gdzieś tam jakieś zabijające, nie?
Tyle.
Ale smaczne.
Tak, także...
Ja zacząłem, to ja kończę.
Tak.
Ostatni raz jestem właścicielem tego kanału, jak wiecie. <laughs> Już powiedzieliśmy, że to był żart, ale bardzo mi było miło.
Ale może jeszcze jakiś żart na kolejny odcinek?
Wiesz, no to jest wszystko kwestia ceny, nie?
Coś pomyślimy. Dziękujemy wam bardzo. Do zobaczenia. Ciao.
<laughs> Na razie.